Hejko kochani, witam się z wami w piątek, piątek weekendu, początek, zawsze to powtarzam, jak się w piątek witam, nie wiem czemu, sorry, wybaczcie mi to. E, ja jestem po pracy, jedziemy właśnie e, po karmę dla psów, jedziemy po karmę dla psów i muszę wam o czymś opowiedzieć, przestrzec was e, przed czymś. E, zdarzyły nam się ostatnio takie dwie rzeczy, rzeczy związane z oszustwem, z naciąganiem i z hakowaniem chyba, tak?
Z wyłudzeniem.
Z wyłudzeniem. Eee, mój Radek, mojego Radka sprawa jest zupełnie inna niż moja. Mój Radek ostatnio gdzieś tam na Facebooku oglądał, gdzieś tam wyszło jakieś, e, nie wiem, powiadomienie, niezwykłe rasy psów czy coś w tym stylu. No to sobie wszedł w te niezwykłe rasy ps-, psów i wiecie, wiecie jak to na Facebooku i w ogóle gdzieś, gdziekolwiek jesteście na galerii, na dole jest taki przycisk next, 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 no to on tak jechał, next, next, next jechał. Ehm, nie patrzył na co chyba wjechał i okazało się, że przy którymś zdjęciu to next było, zamiast next było subscribe, czyli zasubskrybuj. No i zasubsk-, no myślał, że po prostu daje kolejne zdjęcie. Ehm, i za chwilę przychodzi jemu S M S. S M S, że zasubskrybował, em, co zasubskrybowałeś?
Jakieś dzwonki, M P trzy, coś tam, tapety do telefonu, jakieś pierdoły.
Dzwonki i melodie. Jakieś takie rzeczy za cztery funty pięćdziesiąt tygodniowo. Za chwilę przychodzi drugi S M S, że żeby się odsubskrybować, to musisz
Muszę zadzwonić na numer podany, który nie jest e, darmowy, ale i tak skasują mnie za dwa tygodnie e, użytkowania tego portalu, serwisu.
serwisu. I co wy na to w ogóle?
Sprawdziłem na koncie, faktycznie było minus cztery pięćdziesiąt.
No, było minus cztery pięćdziesiąt, ale co jest śmieszniejsze, yy, pewnie też wiecie o tym, bo mi na przykład bardzo często na Facebooku wyskakuje taka ikonka, yy, znaczy nie ikonka, wiadomość, yy, żeby twoje konto było bezpieczniejsze, żeby łatwiej je było odzyskać, podaj swój numer telefonu, zarejestruj swój numer telefonu, czego ja nigdy nie robiłam i Radek też tego nigdy nie robił. No to jak to wszystko do niego przeszło? Ja przypuszczam, że przez Google'a. W Google'u na pewno w telefonie masz swoje dane, swój numer telefonu.
Nie mam pojęcia.
No tak musi być. A Go-, Google, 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 Google <laughs> powiązany jest automatycznie z Facebookiem. To wszystko teraz jest niestety to wszystko powią-, razem powiązane, także, e, taka, e, taka kiszka. E, no ale zadzwoniłeś do banku, tam wszystko odkręciłeś, tak?
Nie do banku, tylko do, do Vodafone i powiedziałem, że taka sytuacja się stała. Oni powiedzieli tak.
Do Vodafone?
Oni powiedzieli, że ten, że dobra, od dzisiaj zablokują mi wszystkie e, third party związane z, z firm, firmami zewnętrznymi. Także mam zablokowane numery płatne, mam zablokowane wszystkie takie S M S-y płatne, wszystkie, wszystko, wszystko mam zablokowane.
No, także z jednej strony super. No mam nadzieję, że nigdy nie będziesz potrzebował jakiegoś S M S-a wysłać gdzieś. No chyba raczej nie, nie? E, no ale zobaczcie, jak naprawdę do randki w ciemno.
Do randki w ciemno.
<laughs> Um, ale...
Albo, albo na Eurowizję będę głosował na ten.
Aha, okej. A później głosów nie uznają, bo ponoć z Polski głosów Polaków głosów...
Na Dona, Donatana, tak.
Coś tam nie podliczali, bo ponoć za dużo Polaków.
Nie.
No coś takiego było ponoć.
Anglii głosów nie podliczyli, bo, bo za dużo Polaków.
No tak, no właśnie o to chodziło. A co się stało ze mną? U mnie dzisiaj z kolei e, jestem sobie na telefonie i weszłam w swoją skrzynkę mailową Yahoo, z którą mam powiązaną, powiązane konto PayPal. No i wchodzę sobie, a tam chyba pierwsza wiadomość, albo no nie wiem, druga z góry. E, twoja płatność do tego i tego serwisu została wykonana. I tak myślę, wiecie, są często takie skamy, że przychodzą, yy, właśnie dokładnie tak samo to wygląda. Twoja płatność została wykonana, tylko że było bez imienia i nazwiska przeważnie te skamy. A tu normalnie widziałam, że to jest PayPal. Droga Jolanto, mm, e, twoja płatność została dokonana, osiemdziesiąt jeden funtów na ten i na ten numer z tego i z tego konta. I ja tak sobie myślę, co powiedziałam znowu, że się śmiejesz?
Jolanto, mm? Jolanto G.
<laughs> um, I tak sobie myślę, jakie osiemdziesiąt jeden funtów? I myślę, może faktycznie coś, bo, bo żeśmy coś wczoraj kupowali przez chwilę, ale potem myślę, no na sto procent nie na taką kwotę i nie, na ta, nie z takiej firmy. I wchodzę, ale wchodzę, mówię, wejdę sobie na swojego PayPala, żeby zobaczyć, czy to faktycznie nie jest scam. No i wchodzę na swojego pieprzonego PayPala, a tam minus osiemdziesiąt jeden funtów. No skąd, jak? I tak jak mówię, w ogóle do firmy, której nie znam. Wygooglowałam tą firmę i jest to firma, już teraz nie pamiętam,
Bitcoin.
która sprzedaje bitcoin, bitcoiny czy coś takiego, nie wiem, czy tymi pieniędzmi się gra online, czy co to jest.
Nie mam pojęcia.
Ja nie mam pojęcia, co to jest, bo nawet za bardzo się nie wgłębiałam. Zadzwoniłam do mojego banku. W banku mi powiedzieli, że owszem, zablokują mi, ale płatności do Pay, z PayPala, ale jeżeli płatność już została zaczęta, oni nie mają możliwości nic z tym zrobić. Tak więc troszkę dupa, no przy, wszystkie przyszłe transakcje mam zablokowane, no ale tego nie dało się rady zrobić. Nie mogłam już więcej dzwonić do PayPala, bo byłam w pracy na przerwie, no i tak przedłużyłam sobie przerwę o piętnaście minut. Jakby to było ważne w tej sprawie. <laughs> Ale powiem Wam, że no, no dziwna sytuacja. No i później Radek był prędzej ode mnie w domu, także y, całą sprawę zgłosił PayPalowi. Ja jeszcze po przyjeździe, po powrocie do domu z pracy też do nich zadzwoniłam. Kobieta mnie od razu uspokoiła, mówi nie martw się, mówi, jeżeli to jest y, nieautoryzowana płatność, my na sto procent ci oddamy pieniądze, w ogóle się tym nie martw. No ale powiem Wam, taka dziwna sytuacja, no i kurde, no jak się tutaj czuć bezpiecznym w sieci? Niby wszystko, niby wszystko bezpiecznie. Ja też, ja też jestem strasznie yy, odważna, chciałam powiedzieć. Odważna też jestem.
Zaborcza.
<laughs> Jestem strasznie yy, ostrożna. O to mi chodziło. No i powiem wam, że jestem troszeczkę taka zszokowana, zniesmaczona jestem bardzo. Zobaczymy jeszcze, jak to się zakończy. Pani powiedziała, że w ciągu dwudziestu czterech godzin dadzą mi znać, jak to się wszystko zakończy. No ale zapewniła mnie, że wszystko powinno być tak, jak być powinno, czyli powinni mi te pieniążki oddać. Nie pomogło też to, że, że po prostu zlikwidowałam kartę z konta PayPal, no bo pieniążki mi po prostu automatycznie wychodziły z konta, także no dziwna, dziwna sytuacja. Mam nadzieję, że naprawdę to się rozwiąże do...
Wylałaś kawę?
No kawałek na butelkę. Przyszłam prosto z pracy, zresztą widać po mnie, że jestem po pracy.
Tobie to ci malucha kupić, albo syrenkę, żebyś świniła.
Ale jak ci naświniłam, troszeczkę się rozlało.
Ej, idź ty. Proszę.
E, no i kawy nie zdążyła, nie zdążyłam wypić, także muszę pić taką wychodną. E, no, dajcie mi koniecznie znać, czy u was też kiedyś były jakieś takie przypadki z przekrętami PayPalowymi albo innymi. E, Radek od razu swoje konto zlikwidował i tak fajnie powiedział: it's not my pal. <laughs> Także no chyba moim palem też pay, PayPal nie będzie, no ale mm, nie podoba mi się, także dajcie koniecznie znać i bierzcie nauczkę, bierzcie nauczkę, nie. Weźcie nauczkę ze mnie, tak? To można powiedzieć? I bądźcie ostrożni z płatnościami i sprawdzajcie co jakiś czas swoje płatności, czy nic tam dziwnego się nie dzieje. Za dwa dni, dwudziestego szóstego maja, w Anglii jest Dzień Matki. Zobaczcie, co się dzieje. Wow, szaleństwo, szaleństwo, ale piękne. Jaja. Od wyboru do koloru. O, jakie marchewki boskie. U nas chyba nie ma takiego szaleństwa, co? To fajnie wygląda. Wszędzie słodkości, słodkości. Tylko żeby ludzie kasę wydawali. Szaleństwo. No jest słońce, jest słońce, okej, jest trzynaście stopni tylko i zobaczcie.
Słońce, słońce.
W słońcu trzynaście. I się zaczyna. I ogólnie na środku drogi wszyscy musieli czekać, aż pan sobie otworzy dach, bo się zrobiło gorąco. Ogólnie to wam przed chwileczką pokazywałam, że jest zaledwie trzynaście stopni. Ale wyobraźcie sobie, że dzisiaj o trzeciej było, o trzeciej w nocy pięć stopni, ale nie o tym mowa. Chciałam powiedzieć o tym, że niby w przyszłym tygodniu ma już być u nas osiemnaście stopni.
Przez tydzień, a potem ma wrócić zima.
No nie żartuj sobie.
No ile w Anglii ma być ten? Ile w Anglii jest?
Aha, no to to teraz sobie wymyślasz, tak?
No nie no.
No, bo mi tylko powiedziałeś, że od przyszłego tygodnia ma być osiemnaście stopni. To już wszystkim w pracy w ogóle rozpowiedziałam. W przyszłym tygodniu osiemnaście stopni, w przyszłym tygodniu osiemnaście stopni.
Przecież ja kłamałem.
Nie kłamałeś. Z taką rzeczą byś mnie na pewno nie skłamał. Skłamałbyś?
Nie, ja.
Nie. Nie wiem. Dajcie znać koniecznie, jaka u was jest pogoda. E, czy idzie już wiosna, czy widać tą wiosnę, czy nie. Trochę się martwiłam, że mi...
No ale powiedz, jaki, jaki numer znowu zrobiłaś? Jedziemy ten, jedziemy jeść, a ty nie zapomniałaś tym razem karty, tylko z, z ten, skancelowałaś jakiś przypadek, bo, bo tak.
No ale naprawdę, sami jesteście świadkiem, że teraz znowu nie mam karty, ale ja nie robię tego celowo. No tym razem musiałam to zrobić, bo okradli mnie. Tak więc, um, dobra, idziemy. O Jezus, już czuję te pyszne zapachy.
Spalenie.
Mm. Chyba trochę poczekamy. O, chociaż widzę, że się tam ruszyło z przodu. My stoimy, stoimy. Jedziemy! Tutaj żonkili zawsze bardzo dużo jest.
Oj dana, oj dana, Jolento z rana.
Kto tak?
Na rozwalanie.
Co to za bałagan? Co to za bałagan, się pytam? Pieseczki? Pieski? Popatrzcie na panią. Halo, jecie czy idziemy na spacer? Idziemy na spacer? <laughs> Idziemy na spacer? Spacerek? Ale syf narobiłyście. Kto tak nasypił? Kto tak nasypił? Uf. Ktoś mnie ostatnio poprosił, a mianowicie Kasia Włóczykij, jak się nie mylę, żeby pokazać, jak działa obroża, o której mówiłam, że nakładamy szkodnikowi. Tak więc, sorry, że jest brudna, no ale to jest psi gadżet, a ona się tarza zawsze w błotach i innych, yy,
Szkoda. Ekskrementa.
i, i w innych fantastycznych yy, darach natury. Tak więc, moi drodzy, tą obrożę zakłada się psu na szyję, co oczywiście jest normalne. Radosław, podtrzymasz tą obrożę? Poproszę.
Nie kopnij mnie.
Nie, nie kopnę ciebie. A na pilocie, co prawda, ja nie znam, wiecie co, nie wiem, czy mi się tutaj w ogóle jest, nie. Zoomuje mi się, widzę na chodniku. A tutaj na pilocie, już, o, połóż to na płotku.
Zatrzymaj i połóż na tym.
A tutaj na pilocie jest taka opcja. Zobaczcie, ja wam mówiłam, że tutaj jest prąd gdzieś, jest dźwięk i są wibracje. My u Luny stosujemy, włączamy mod i to jest dźwięk, na dźwięk na co?
To jest światełko.
Jakie światełko?
To jest światło, no naciśnij jest.
Naciśnij jest, gdzie jest jest, bo ja nie widzę przez kamerę tu.
Y. I się świeci tu światełko.
A, i tu w ciemnościach widać psa. O, spoko, ja nie widziałam, wiecie, no widać jak ja tego używam. A później jest znowu mode. Tu jest prąd, nie będę...
Nie polecam.
Aha, tutaj jest, ale nie próbowaliśmy na psach, żeby nie było. Radek spróbował na sobie <laughs> i na znajomym ostatnio, ale nie byli zadowoleni. Później mamy kolejny mode, to są wibracje.
Naciśnij może.
Nacisnę, może coś będzie, niech samochody przejadą. Widzicie? O, widać to ide- idealnie. Są wibracje, albo jest to, co my używamy u Luny, czyli yy, dźwięki i słuchajcie, czego ona się bardzo boi. Znaczy nie boi, ale reaguje od razu.
To jest najcichsze jak może.
I to jest tak, tutaj jeszcze się ustawia moc i to jest najcichsze. I wystarczy, że tym piskniemy i ten właśnie mały szkodnik, bo to jest szkodnik, reaguje od razu. I gadżet został zakupiony, Radosław, gdzie ty to kupiłeś?
Czekaj, czekaj, Borys.
Na eBayu, tak? Eee, to coś zostało kupione na eBayu i to chyba za drogie nie było. Pamiętasz, ile płaciłeś? Nie pamięta, bo jest... <laughs> Pięknie wyglądam. Nie pamięta, bo jest z przodu. Eee, dobra, idziemy z naszymi czteronogami, czworonogami. Czteronogami, wiecie co?
Nogami.
Ja wiem, powiedziałam! Wiecie co, ja wiem. Ja już nieraz widzę w komentarzach, że ja strasznie brzydko mówię, no ale... No niestety.
Daję i nałożę.
No niestety zdarza się. Za ile to kupiłeś?
siedemnaście.
siedemnaście funtów na eBayu, tak więc jeżeli macie jakieś psy takie, mm, takie niesforne, niesłuchające się i reagujące na inne psy, to ja naprawdę polecam. To ma zasięg do stu metrów, także teraz założymy to Lunie i ją pój- No niby, tak?
Nie ma. Nie. Niby do stu, ale nie.
Ale sprawdzamy czasami, dosyć daleko lata od nas i reaguje.
dwadzieścia metrów to jest max.
No, no tak daleko nie próbowaliśmy, to fakt. Ale jeżeli macie jakieś niesforne psiaki, to naprawdę godne polecenia. Tylko nie prąd. Poszła! Ale niedaleko. Bardzo jestem rozczarowana tym, co zrobili na naszym, na naszym polu. Nie można chodzić, całe buty mam w glinie, masakra jakaś. No trudno, przeżyjemy.
Za pół roku to będzie, będzie centrum.